Witajcie moi drodzy w kolejnym nagraniu. Dzisiaj chciałabym z Wami porozmawiać w sumie na temat, który rozpoczął działanie mojego kanału. Chodzi tutaj o zobaczenie, jak bardzo ważne jest połączenie, związek cudu, czyli ciała, umysłu i duszy, jak bardzo ważne ma to znaczenie, kiedy coś nam dolega, kiedy chcemy wyzdrowieć i pomóc sobie. I dzisiaj również chciałabym porozmawiać trochę właśnie o psychosomatyce, o pracy z wewnętrznym dzieckiem i o pracy z wewnętrznym rodzicem. I może zacznę od tego, że niemowlęta nie różnicują struktur somatycznych i psychicznych. I tak, dzieje się to w trakcie rozwoju, te struktury różnicują się, niemowlaki ich nie rozróżniają wtedy jeszcze. I o co chodzi? Czyli kiedy czujemy lęk, reagujemy świadomie na niebezpieczeństwo, jeżeli ono się pojawia. I ten proces będzie się nazywał desomatyzacją. Ale desomatyzacja może nie nastąpić. Na przykład kiedy, jak rozwój jest zaburzony, wtedy desomatyzacja się nie pojawi, nie wykształci i dziecko będzie reagować nie z poziomu psychicznego, ale z poziomu ciała, ale poprzez właśnie wyrażanie emocji ciałem. I gdy próbujemy nie dopuścić do świadomego nieuświadomienia sobie, słuchajcie, pewnych myśli, fantazji, sytuacji konfliktowych. I dlaczego? Bo jeżeli one wywołałyby emocje albo zbyt bolesne dla nas, albo też zbyt ekscytujące, co mi się często zdarzało, że zauważyłam, że pokrzywka w przeszłości pojawiała mi się nie tylko kiedy wyrażałam zakazane emocje, ale również kiedy doświadczałam jakiejś ekscytacji. Również wtedy miałam pokrzywkę. Często mi ona towarzyszyła, kiedy gdzieś na przykład się wybierałam i wiedziałam, że muszę wstać rano na lotnisko. Wtedy wiedziałam, że od razu będę cała w pokrzywce. Ale to były moje obserwacje. Zauważyłam, w jakich okolicznościach ona już będzie się pojawiać. Wtedy jeszcze nie wiedziałam, że jest na to jakiś wzór w ogóle, że ona pojawia się nawet wtedy właśnie, kiedy są te sytuacje ekscytujące. I wytwarzany jest właśnie wtedy objaw somatyczny. U mnie to była pokrzywka, u kogoś może być zupełnie co innego. Czyli to jest pozornie bezuczuciowy sposób reagowania.
I dlaczego też się tak dzieje? Przyczyną tego może być na przykład to, że mamy zaburzony styl przywiązania z naszym opiekunem, z rodzicem. W dzieciństwie nie wykształcił się bezpieczny styl, tylko mamy styl albo unikający, albo lękowo-ambiwalentny, albo zdezorganizowany. Nikt nas nie nauczył regulacji emocji. Rodzic poprzez modelowanie pokazuje nam, jak radzić sobie z daną emocją, że każda emocja jest potrzebna i dobra. My tego możemy nie potrafić, tego nie potrafiłam. Możemy nie potrafić buforować siebie, mentalizować. I też, co najważniejsze, możemy doświadczyć właśnie najcięższej traumy w dzieciństwie, traumy relacyjnej z naszym opiekunem, rodzicem. I to będzie efekt tego, że będziemy reagować w dorosłości, czy w późniejszym wieku, czy nawet już wcześniej, będziemy reagować z ciała. I chcę też, żebyście widzieli, że bardzo silny lęk zawsze uruchamia bardzo silne obrony. I co to jest ten objaw w ogóle psychosomatyczny? To jest nic innego jak próba samoleczenia. Objaw psychosomatyczny po pierwsze szybko usuwa konflikt, ten, o którym wcześniej mówiłam, i rozprasza ból psychiczny. I wytwarzanie też objawu somatycznego może też występować w sytuacjach stresujących. U mnie również występował. Ja nie wiedziałam już czasami, kiedy spodziewać się tego, że ja zareaguję. Nie widziałam właśnie jeszcze tego wzorca do czasu. I u mnie też się pojawiało się reagowanie z ciała, kiedy chciałam wyrazić pewne emocje mi zakazane do osoby, do której podświadomie czułam, że nie mogłam tego wyrazić, nie robiłam przemieszczenia, tylko właśnie rozładowywałam to poprzez objaw somatyczny. I gdzie ja się tego nauczyłam? Dlaczego akurat tak? Bo jest to praca, jaką musiało wykonać dziecko, którym byłeś, po to, żeby przetrwać, po to, żeby przetrwać ten ból. My w inny sposób wtedy byśmy nie przetrwali dzieciństwa, tych trudnych chwil, bo to napięcie nie byłoby rozładowywane wtedy. To był w pewnym sensie adaptacyjny mechanizm obronny, ale potem on w dorosłości absolutnie i później już absolutnie on nie służy. I też skłonność do właśnie takiego szybkiego usuwania, jeżeli chodzi o ten ból psychiczny, występuje u osób, które nie mają uwewnętrznionej reprezentacji matki, tej troskliwej, takiej opiekuńczej. I ja to potwierdzam. Ja Ja rzeczywiście nie miałam tej reprezentacji. Ja dopiero uczyłam się pracy z wewnętrzną mamą, wzmacniałam również tę postać w sobie na równi z pracą z wewnętrznym dzieckiem. Dlatego jeżeli dolega coś Tobie, to ważne jest, zwłaszcza jeżeli mówimy tutaj o psychosomatyce, żeby rozwinąć rodzicielską postawę, która po pierwsze pozwoli na dostrzeganie Ciebie i docenianie Ciebie takim, jakim jesteś. I skutkiem właśnie przemocy i nadużyć, których być może doświadczyłeś w dzieciństwie, będą chroniczne jakieś wszelakie dolegliwości. Bo to mogą być rzeczywiście różne objawy, to nie musi być pokrzywka, absolutnie nie. Ja tylko podaję przykład, co ja też zauważyłam, kiedy przez 10 lat szukałam odpowiedzi, o co chodzi i jak sobie pomóc. I pamiętaj, że energia, która została zepchnięta ze świadomości, to ona nigdzie nie wyjdzie. Ona nigdzie nie idzie, ona nadal w tobie jest, tylko schodzi do poziomu nieświadomego. I w tym poziomie oddziałuje na przykład na autonomiczny układ nerwowy, a to ma bardzo duże znaczenie, jeżeli chodzi o na przykład skurcz mięśni gładkich i poprzecznie prążkowanych, i to napięcie mięśni wpływa na układ nerwowy. Więc jeżeli, kochani, doświadczyliśmy wielu traum, nadużyć, urazów, to ma to wpływ na to, że nasz oddech staje się krótki i płytki. Nasze dziecko, którym byliśmy, dosłownie zamiera wewnętrznie. I tak jak powiedziałam, ten negatywny rezultat wszelkich zdarzeń, które nam się przydarzyły, zwłaszcza w dzieciństwie, wiąże się z zaburzeniami, z chorobami, z zaburzeniami dysocjacyjnymi, z zaburzeniami psychosomatycznymi. To naprawdę ma ogromne konsekwencje. I dlatego, jeżeli też oglądaliście wcześniej moje nagrania, to ja w swojej pracy zawsze łączę ciało, umysł, duszę, zwracam uwagę na objawy, jakie ktoś ma, na myśli, na rzeczywiście reprezentację wewnętrznego rodzica, jakie tam się pojawiają myśli i właśnie co można z tym zrobić, jeżeli chodzi o to, że Że mamy jakiś na przykład objaw albo nie radzimy sobie z naszymi emocjami, one nas albo zalewają, albo są wypierane. Oczywiście tutaj praca z wewnętrznym dzieckiem dochodzi do głosu i z wewnętrznym również rodzicem. Ja na przykład pracuję zawsze na poziomie poznawczym, emocjonalnym, behawioralnym, żeby dążyć do wypracowania po pierwsze bezpiecznego stylu przywiązania, do tego, żeby wytworzyć poczucie własnej tożsamości, autonomii, do możliwości wyrażania naszych potrzeb, do stawiania granic, jeżeli tego wcześniej nie potrafiliśmy i nie umieliśmy. Ważne jest też w pracy przyglądanie się sobie, swojemu językowi, również wewnętrznemu i temu, jak mówimy do innych i do siebie, jakie uczucia, emocje, postawy nam towarzyszą, jakie się, może jakie przeważają. Czy to jest na przykład lęk, wstyd, bezradność, postawa zależności, czy może upór albo bunt. Co to jest? Przyglądaj się sobie bardzo uważnie. I skąd masz na przykład wiedzieć, że to jest wewnętrzne dziecko? Jeżeli jakieś drobne zdarzenia i przy tym bardzo duża intensywność emocji, że widzisz, że to jest wręcz nieadekwatne do sytuacji, w której jesteś, która się tobie przydarza w tym momencie i nieumiejętność wyrażenia tych emocji w zdrowy sposób, to wiedz, że to jest na 100% wewnętrzne dziecko, to nie są zwyczajne emocje. To tutaj dochodzi do głosu twoje zranione wewnętrzne dziecko, twoje wrażliwe dziecko, które przychodzi z jakąś potrzebą, którą chce, żebyś właśnie ty ją zaspokoił, pomógł zrozumieć, wytłumaczył, o co chodzi i co się dzieje. I ważne jest właśnie też, żeby nawet jeżeli widzisz w sobie, jeżeli z kimś pracujesz, pewne części, które mogą się wydawać, że są w ogóle przeciwstawne sobie, żeby one zawsze się też dogadywały, zrozumiały siebie, po co są, co pokazują, po co przyszły. I kolejną rzeczą, zauważaj, jakich mechanizmów używasz obronnych w swoim życiu. Czy to jest na przykład unikanie, może poddawanie, może jakieś kompulsje, albo rozpraszasz swoją uwagę, może cały czas marudzisz i narzekasz, albo zaniżasz swoje oczekiwania. Przyjrzyj się temu, to wszystko ma znaczenie. I dlatego ja też w pracy ogromną wagę Przykładam do tego, że obok pracy z wewnętrznym dzieckiem oczywiście wzmacniam też, pokazuję rzeczywiście, jak ważne jest wzmacnianie tego wewnętrznego rodzica, który powinien być opiekuńczy, wyrozumiały, otwarty na nasze potrzeby, troskliwy. I to jest, moi kochani, bardzo ważne dla naszego wewnętrznego dziecka, żeby pokazać mu, że ono po prostu nie musi robić nic, żeby takiego rodzica mieć. Jeżeli czujesz, że chciałbyś ze mną pracować, to ja Cię bardzo serdecznie zapraszam na sesję przez Skype'a, bądź stacjonarnie w Słupsku, jeżeli jesteś z okolic, bądź z tego miasta. I życzę Tobie pięknego dnia. Do następnego razu.